Cześć moi kochani, słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was mianowicie z takim filmem jak Niekosmetyczni ulubieńcy roku. Ostatnio nagrałam dla Was kosmetycznych ulubieńców roku, widziałam, że ten film się Wam podobał, dostałam sporo wiadomości, sporo komentarzy, więc postanowiłam teraz nagrać niekosmetycznych ulubieńców roku, ponieważ nie samymi kosmetykami człowiek żyje. I mam tutaj kilka fajnych rzeczy, o których chciałam Wam opowiedzieć. Kilka to jest żywieniowych, są to przedmioty, które mi towarzyszyły przez cały ten rok. Nie ma tego dużo, więc może pokrótce opowiem. Przede wszystkim odkryciem tego roku jest masło orzechowe. Akurat tutaj mam z Natur Avena, ale generalnie masło orzechowe. Powiem Wam szczerze, że jestem laikiem w tym temacie, dlatego że masło orzechowe odkryłam naprawdę dopiero w tym roku i zużyłam setki opakowań. Po prostu zakochałam się w maśle orzechowym. Kiedyś jak byłam dzieckiem, mój tata niechcący zamiast Nutelli kupił masło orzechowe i mi strasznie nie smakowało, było słone, było niedobre. Jakby wtedy się zraziłam do tego smaku. Ale ostatnio, właśnie w tym roku odkryłam ten ekstra super genialny produkt i teraz sobie nie wyobrażam dnia bez masła orzechowego. Tutaj już mam prawie puste opakowanie. Najbardziej lubię te zwykłe, naturalne, chociaż znalazłam też czekoladowe z dodatkiem po prostu kakao. Generalnie uwielbiam masło orzechowe, jest to na pewno ulubieniec tego roku. Następnym niekosmetycznym produktem jest, słuchajcie, herbata czarna o smaku przysmak Świętego Mikołaja, który kupiłam w dostałam, przepraszam, z kwiatoteki. I powiem Wam szczerze, że niestety, jak widzicie, nie ma tutaj żadnego składu tej herbaty, więc ja nie wiem, co w tej herbacie jest, ale mam zamiar udać się w tym tygodniu do tej herbaciarni i dowiedzieć się, jaki jest skład tej herbaty, ponieważ jest po prostu rewelacyjna i po prostu ubóstwiam ją. Następnym odkryciem jest, słuchajcie, bezglutenowy makaron, ponieważ ja w tym roku postanowiłam przejść na dietę, bo niestety troszeczkę mi się przytyło. Od razu powiem, ja jem gluten, to w ogóle nie ma związku, ale ten makaron odkryłam, ponieważ ja nie za bardzo lubię ciemny makaron, a ten zwykły pszenny no nie jest za zdrowy, a ja jestem maniaczką makaronów, a ten makaron bezglutenowy, który kupuję w Biedronce, jest w normalnej cenie, tak jak praktycznie każdy zwykły makaron. Do tego, tak jak mówiłam, jest bez glutenu, jest na mące kukurydzianej, czyli no trochę zdrowszy niż tej pszennej, ale jest bardzo, bardzo, bardzo smaczne. Ciemne makarony też jem, aczkolwiek na ciemny makaron po prostu muszę mieć ochotę. Ja wolę jasne makarony i to jest fajny zamiennik tych zwykłych jasnych makaronów, które są po prostu niezdrowe. I naprawdę fajna sprawa, w każdej Biedronce można go dostać. Jest w różnych kształtach, łącznie z tym, że można dostać je do spaghetti. Następną sprawą żywieniową, słuchajcie, są czekoladki Carmello. Słuchajcie, ja te czekoladki dostałam w prezencie. Ja Wam pokażę, jak one wyglądają w środku, aczkolwiek ja już bardzo, bardzo dużo ich zjadłam. Tutaj mam taką ulotkę, mam tutaj lokalizację. W Warszawie można kupić na Chmielnej i w Galerii Mokotów.
I słuchajcie, są to czekoladki, które po prostu pięknie wyglądają. To już najsmaczniejsze ja zjadłam. Zobaczcie, jak nie wiem jak pokazać, żeby mi nie wypadły. Zaraz wylecą, ale tak wyglądają. I są naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Są to najlepsze czekoladki chyba, jakie jadłam. Pięknie pachną i naprawdę są genialne. W porównaniu do takiej zwykłej czekolady, którą kupujemy w markecie, to one się po prostu nie umywają, pięknie wyglądają. Jak widzicie, do tego jest specjalna ulotka, gdzie jest wszystko opisane. Te czekoladki, tutaj takim dodatkowym aspektem jest to, że te czekoladki, przynajmniej według producenta, są robione ręcznie. Słuchajcie, są po prostu niesamowicie, niesamowicie smakują i naprawdę ja, jeżeli będę miała okazję je kupić, to kupię sobie je na pewno, a jeżeli będę miała okazję kupić je komuś w prezencie, to też na pewno komuś sprezentuję. Nie. To już jakby z żywieniowych typowo do jedzenia to będzie koniec. Teraz chciałam Wam przedstawić po prostu mojego ulubieńca tego roku w postaci pojemnika do sałatki. Jest to, słuchajcie, pojemnik, który kupiłam w Ikei i który ja nie noszę w tym pojemniku sałatek, tylko ogólnie jedzenie do pracy, jeżeli zdarza mi się takowe nosić. Dlaczego? Dlatego, że ten pojemnik jest bardzo szczelnie zamykany, już Wam zaraz to pokażę, jest bardzo szczelnie zamykany i nawet jak nam się odwróci do góry dnem, to nie ma możliwości, żeby coś z niego wyleciało. Jest zamykany w dwojaki sposób. Na górze ma takie na zatrzaski i dzięki temu nawet jak on lata po torebce, ja go zawsze jeszcze fakt, że do reklamówki wkładam, ale nigdy nie zdarzyło się, żeby mi coś z niego wyleciało. Zresztą coś mnie rozswędzi. Ma taką pokrywę dużą. Później ma dwa sztućce, czyli widelec i nożyk. I później ma jeszcze takie dodatkowe zamknięcie. I tutaj mamy duży pojemnik. Do tego też nie przyniosłam, a już nie będę wstawać, bo tutaj mam pełno kabli. Jest taki mały zielony pojemniczek na sos, jeżeli chcielibyśmy do tego dołączyć. I tutaj się ten pojemniczek na te zatrzaski tutaj zaczepia. Powiem Wam, że ja generalnie pojemników na żywność miałam sporo, ale takich najzwyklejszych. A jak zobaczyłam ten w Ikei, musiałam go kupić i słuchajcie, nie wyobrażam sobie życia teraz bez niego. Używam go praktycznie codziennie. Mówię, przede wszystkim fajne jest to, że na pewno się z niego nic nie wysypie. Ja bardzo często biorę makaron ze szpinakiem, jakiegoś omleta ze sobą i mam pewność, że nawet jak on mi tam się przeturla 5 razy w każdą stronę, to że nic z niego nie wyleci. Fajne jest to też, że ma sztućce, które tutaj się przyczepia, dlatego też spokojnie możemy zjeść w każdym dowolnym miejscu, w jakim jesteśmy. Naprawdę gorąco polecam, te pojemniki z IKEA są naprawdę fajne. Tutaj jest napisane, że można myć je w zmywarce, że można w nich mrozić, że można przechowywać w lodówce oraz że można wkładać do piekarnika, słuchajcie, ale z takim zastrzeżeniem, że do 100 stopni.
Aczkolwiek ja tego nigdy do piekarnika nie wkładałam, do mikrofalówki mi się zdarzało i nic się z tym nie działo. To teraz słuchajcie, dwie książki chciałam Wam przedstawić. Nie będą to książki do czytania, ponieważ ja w tym roku zapisałam się w ogóle do biblioteki i sporo fajnych książek czytałam, ale żadna mnie nie zachwyciła na tyle, żeby o tym opowiadać. Jakoś, słuchajcie, mam problem ostatnio z fajnymi książkami. Może Wy mi coś polecicie. Bardzo mi się podobała Dziewczyna z pociągu, ale słuchajcie, to nie jest aż na tyle dobra książka, żeby ją przedstawiać w ulubieńcach. Może Wy mi polecicie jakąś podobnego autora lub podobną książkę, bo powiem Wam szczerze, że chodzę do biblioteki, wypożyczam różnych autorów, ale jakoś nic mnie nie zachwyca. Znaczy przeczytałam te książki od deski do deski, przeczytałam, zapomniałam, nic nie wzbudziło we mnie jakichś takich emocji, żeby o tym opowiadać. Ale mam tutaj dwie książki jednak, chociaż nie służą one do czytania. Jedna to jest Wielka Gramatyka Języka Angielskiego wydania Endgard. I powiem Wam szczerze, że bardzo polubiłam tą książkę. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy wytłumaczony angielski, całą gramatykę angielską od samych podstaw do naprawdę skomplikowanych rzeczy. Na samym początku, może Wam tak, mamy na przykład przyimek określony, przyimek nieokreślony, a na samym końcu tej całej gramatyki mamy zdania podrzędne, zdania przydawkowe, zdania warunkowe. Czyli jest to naprawdę fajna książka z gramatyki. Tak jak mówiłam już w postanowieniach noworocznych, ja się biorę za swój angielski, już się wzięłam w tym roku, teraz mam zamiar to kontynuować. I teraz tak, na początku mamy, w każdym rozdziale mamy wytłumaczone dane zagadnienie z przykładami. Później po tych wszystkich przykładach mamy różnego rodzaju ćwiczenia sprawdzające, czy znacie już dane zagadnienie. Na końcu mamy odpowiedzi, dzięki czemu, moi kochani, możecie sprawdzić, czy dane zagadnienie już dobrze przyswoiliście. Jest to książka, tutaj autor, wydawca, że jest to poziom od A1 do C2. Generalnie naprawdę fajna, fajna książka i mam nadzieję, że jak ją całą przerobię, dopiero zaczęłam, znaczy no jestem tak w połowie, że jak ją całą przerobię, to mój angielski trochę wzrośnie, ponieważ ja dalej walczę z tym angielskim, no ale dużo wody jeszcze upłynie, zanim go przyswoję. Następna sprawa jest to coś, co przede wszystkim przydaje mi się, bo tak jak już wiecie, mam własną firmę, założyłam w tym roku i przydaje mi się w tej działalności oraz przyda się wszystkim, którzy mają dzieci, dlatego że to jest junior i miejski informator po Warszawie. I słuchajcie, pokrótce, bo większość z Was pewnie nie jest z Warszawy, jest to, słuchajcie, taka książka, gdzie mamy wszystkie potrzebne adresy, wszystkie szkoły, przedszkola, domy kultury, wszystkie biblioteki, teatry, wszystko, co oferuje jakieś zajęcia dla dzieci. Mi jest to bardzo przydatne, jak widzicie, mam pozaznaczane te tematy, które mi się najbardziej przydają, ale generalnie jest to naprawdę fajny, fajny przewodnik. Mam nadzieję, że w innych miastach też takie wydają. Dajcie mi koniecznie znać, czy u Was takie są, czy są w ogóle potrzebne.
Następna sprawa, mam dla Was dwie gry. Pierwsza gra jest to 5 sekund i jest to gra, słuchajcie, znowu słyszę, jak pokazywałam ją w prezentach bożonarodzeniowych, to uruchomiła mi się klepsydra i teraz zrobiłam to samo. Generalnie, słuchajcie, jest to gra, którą, jak wiecie, dostałam na Boże Narodzenie, więc powiecie, jak może pokazywać grę, którą dostałam dopiero na Boże Narodzenie jako ulubieniec roku. Ale słuchajcie, ja ją dostałam na Boże Narodzenie, ale ja grałam z nią dużo, dużo wcześniej. Jest to gra, w którą nieraz grałam w różnego rodzaju knajpach w Warszawie, ponieważ w kilku miejscach mamy do dyspozycji gry i można sobie po prostu zagrać. Grałam też u znajomych w tą grę i strasznie mi się podobała. Jest to gra, w której mamy za zadanie w ciągu 5 sekund odpowiedzieć na jakieś tam dane pytanie. Jest naprawdę fajna i gorąco Wam polecam. Przed świętami ciężko było ją dostać, ale teraz spokojnie można ją zakupić. Jest w trzech wersjach kolorystycznych. Czerwona jest to wersja podstawowa dla dorosłych, ta pierwsza tradycyjna. Wersja żółta jest dla dzieci, czyli po prostu z łatwiejszymi pytaniami, tak zwana junior. I mamy też wersję niebieską, jak dobrze pamiętam, tak, niebieska. Wersja niebieska jest to gra, w której to są pytania graczy. To znaczy po tej wersji, jak już gracze przeszli te, wymyślili własne pytania, wysłali tutaj do producenta i producent stworzył grę właśnie z ich pytań. Naprawdę fajna gra, nie wymaga zbyt dużego natłoku myśleniowego, to znaczy spokojnie przy piwie wieczorem ze znajomymi można zagrać. Nie jest to jakieś bardzo skomplikowane, jest przy tym dużo śmiechu, naprawdę gorąco Wam polecam. Następną sprawą jest Rummikub. Tak ona się nazywa. Jest to gra, słuchajcie, w którą ja bardzo lubię grać ze swoim mężem. Z nią niestety problem polega na tym, że ona jest bardziej skomplikowana i wymaga jednak wysiłku umysłowego, bo jest to trudna gra. Jest to gra, moment, może pokażę, bo tej nie pokazywałam, 5 sekund już pokazywałam, która się składa z takich kafli z cyframi. I taka, pokazuję Wam do góry nogami, nie? Blondynka. I ta gra jest na tyle skomplikowana, że naprawdę trzeba uruchomić skomplikowane procesy umysłowe, dlatego że polega ona na tym, żeby pozbyć się wszystkich klocków, tak oczywiście w uproszczeniu, żeby pozbyć się wszystkich klocków i dokładać na stół cyfry, które mogą układać się w ten sposób, czyli 4 cyfry tego samego koloru, albo od 1 do 12 różnego koloru. 3, 4 cyfry różnego koloru, albo od 1 do 12 tego samego koloru. Dokładamy, rozdzielamy, rozkładamy. Generalnie można w nią grać naprawdę bardzo długo. Tutaj też są zawsze dwa jokery, które zastępują każdą cyfrę. Jest to fajna gra, aczkolwiek naprawdę skomplikowana. Dobra, słuchajcie, z niekosmetycznych ulubieńców roku to będzie wszystko. Słuchajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie subskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam za uwagę, kochani. Trzymajcie się, pa!